Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w czwartym odcinku z gry Demon's Souls. Tak jak w ostatnim odcinku udało nam się pokonać pierwszego bossa w tej grze, który zwał się Phalanx, takiego gluta, który miał mniejsze gluty z tarczami. E, tak w tym odcinku wyruszymy w drogę do kolejnego bossa, do Tower Knighta. Oczywiście w tym odcinku do niego nie dojdziemy, e, lecz w piątym odcinku na pewno się z nim zmierzymy, a dzisiaj, raczej w tym odcinku zobaczymy sobie, jaką drogę musimy przemierzyć do niego oraz co napotkamy na tej drodze. Na początku zagadamy sobie do, zagadamy sobie do Maiden in Black.
Brave soul, prithee, lull the old one.
O, i tutaj dostaliśmy kamyczki do multi, o ile dobrze pamiętam. Są... Tak, właśnie. I tutaj dostaliśmy właśnie też możliwość levelowania.
What is it? Dost thou seek soul power?
Tutaj akceptujemy oczywiście.
So be it. After all, thou go forth, touch the demon inside me. Let these ownerless souls become thine own.
No i tutaj mamy opcję Seek Soul Power.
Soul of the mind, key to life's ether.
I tak właśnie klękając przed nią możemy się tutaj levelować. Mamy tutaj wymagane dusze, dusze przez nas posiadane oraz y, jaki współczynnik co dokładnie zmienia nam w naszej postaci, co jest bardzo fajne.
Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended.
A więc tak, na samym początku co możemy sobie tu rozwi- rozwinąć? Między innymi przydałaby się siła, ale bardziej przyda nam się Endurance, ponieważ nie tylko daje stamina, ale również Equip Burden, czyli nasz udźwig broni. Vitality też nam daje Equip Burden, lecz stamina akurat w moim stylu walki się bardziej przyda. I na początku będziemy rozwijać właśnie Vitality, Endurance oraz troszkę siły. A więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, podnieśliśmy sobie do piętnastu. Tutaj o jeden. I oczywiście teraz, jak zauważyliście, Soul Requires, wymagane dusze wzrastają z każdym poziomem. I to niezależnie od tego, co zwiększamy, ale zwiększając nasz poziom, teraz mamy na przykład tysiąc trzydzieści dziewięć, zwiększymy sobie teraz siłę. A, brakuje nam, ale gdybyśmy to zwiększyli, to zamiast tysiąc trzydzieści dziewięć byłoby tysiąc sześćdziesiąt przykładowo.
Art thou done? May thine strength help the world.
I cały czas to, to będzie wzrastać. E, tutaj właśnie możemy, nie, w pierwszej zakładce, w trzeciej zobaczyć właśnie Soul Level. I to jest dwanaście i z każdym podniesieniem współczynnika, e, czy to siły, witalności, czy innego, Soul Level będzie wzrastał, czyli Vitality wzrośnie o szesnaście, będzie Soul Level trzynaście. E, tak to się tutaj prezentuje.
A więc tak, tutaj sobie ruszamy więc na drogę do kolejnego bossa. Mamy odblokowany kolejny Arcstone w miejscu, w którym poległ nasz pierwszy bossik, co oczywiście ułatwia nam niezwykle zabawę. Lord Rydell. Zapewne też go odnajdziemy w naszym tutaj Zagrajmy w. Ale niestety nie pamiętam, od czego on był, musicie mi wybaczyć. No, loadingu. Chciałbym już ciechać demony. To jest chyba jedyne, co mnie tak, tak naprawdę denerwuje w tej grze, te czasami takie przydługie loadingi, które moim zdaniem no, mogłyby się jednak troszkę szybciej tam doładować. No i dobra, biegniemy więc dalej. Tutaj za nami rozwaliliśmy bossa, mamy tą początkową miejscówkę. A my ruszamy sobie aktualnie tutaj. Schodząc a po schodkach będziemy mieli gluty, te mini falanksy. Jeden będzie po lewej, tu przed nami. No zaraz zobaczycie właśnie. O właśnie. Rozwalimy sobie prostą taktyką od tyłu, nie będziemy tu jakoś się specjalnie gimnastykować z ogniem, ponieważ szkoda nam go teraz będzie zużywać. Będziemy mogli go sobie zużyć na coś innego. Tak jak wcześniej mówiłem, właśnie z tych glutów yy, możemy wydropić sobie odłamki potrzebne do craftingu. Oj, trochę kamerą, kamerą poleciałem. O, ale, ale szczęście, trzy gluty, trzy odłamki. Ale dobra, tutaj mamy jeszcze tak, tego. Coś się wyskoczy, nie? Tu teraz sobie wyjdziemy po schodkach i będziemy mieli kolejnego, a za nim jeszcze jednego. Dobra, niech mi walnie tą dzidą. Chociaż nie, chyba się jeszcze nie odwrócił, a nie? No, damy radę. Oż ty. Dobra. Trochę niepotrzebnie straciliśmy życie, mogłem po prostu to cierpliwiej załatwić, ale oj tam. Wiele się nie stało. Dobra. O, rozwalił nam akurat to, czego nie, czego nie mogłem rozwalić. Tym bardziej ułatwiając nam jego zabicie. Zanim przejdziemy dalej, sobie znajdziemy tutaj oczywiście również ukryte itemki, raczej ukryte. Tak ukryte, że są na wierzchu. Tutaj mamy coś uzdrawiającego, Half Moon Grass. Oraz gdy skręcimy sobie tutaj na prawo, za jednego z tych mini falanksów mamy również tutaj do znalezienia itemek. O, Hero Souls. Na pewno się przyda, jak będziemy levelować postać. Ale do tego przejdziemy później.
Albo będę to robił poza odcinkiem, ponieważ nie będę się specjalnie wracał dlatego do Nexusa i po prostu w kolejnych odcinkach będę opowiadał, jak ja, znaczy co ja tam zwiększyłem. I tutaj uwaga, nie przebiegamy za te spalone ciała. Można lekko podbiec. Aktualnie usłyszymy właśnie te skrzydła. O właśnie, i tutaj jest smoczek i lekki spadek F P S-ów nawet na konsoli. Tutaj najważniejsze, najważniejsze jest to, by wyczuć, gdzie ten smok walnie. Gdy gramy w multiplayer, jest to uproszczone, ponieważ zapewne w każdej rozgrywce znajdzie tutaj podpowiedź, gdzie jest jeszcze ten save point. No i naszym zadaniem na początku jest tak naprawdę przebiegnięcie z jednego <laughs> punktu do drugiego, zanim swajczy nas znowu ten smoczek. O właśnie. No i tutaj nam się już udało. Te itemki nam się na razie zostawimy. A te, te, na razie zajmiemy się wybiciem tutaj naszych oponentów. O, ładnie idzie. Kurde, też nienawidzę tych przeciwników. Dobra. Co ten, co jest ten Moongrass? Trochę lepszy odpowiednik. A cię chciałeś uciec. Nie ma tak łatwo. O, i tutaj mamy taką mini zasadzkę dwóch kuszników, tak? Dobrze pamiętam. Aż ty. Trochę mnie sobie nadzieli. Mm, tak, tak co do tego smoczka. Tego smoczka bardzo łatwo można się pozbyć właśnie stojąc tutaj. Wystarczy posiadać łuk oraz na samym początku gry, gdy nie mamy za dużo tutaj e, ulepszonego łuku, możemy sobie wykupić około trzystu do czterystu strzałów i tak stać i akurat w momencie, gdy przelatuje nad mostem, tutaj strzelać w niego. Ale to akurat będzie, zabić tego smoczka to będzie oddzielny materiał i myślę, że to będzie materiał po czwartym odcinku. Właśnie po tym nagram, jak zabić tego smoczka i potem ukaże się dopiero nasz piąty odcinek. No więc dobra, schodzimy sobie dalej niżej, zejdziemy sobie pod mostem, co będzie trochę bezpieczniejsze. Tutaj można usłyszeć psy, które właśnie będą nas atakować, dlatego warto grać w tę grę na słuchawkach. Można o wiele bardziej rozeznać się w tym, co będzie nas tutaj oatakować. A tu taka mała zasadzka, oż ty. Dobra, za nami nic nie ma. Tutaj naprawdę ostrożnie, ponieważ widoczność jest tak naprawdę zerowa dla nas.
O, tu coś, tu coś po bokach będzie. No nie, nie zapowiada się, okej. Dobra, i znowu ostrożnie, bo tu po bokach coś znowu może być. O, dobra. Ring of Gush Resistance, to pamiętałbym, był właśnie pierścień chroniący. Przed czym to było? Przed krwawieniem. A to nam się przyda na pewno. Możemy sobie założyć, chociaż aktualnie chyba nie ma wrogów, którzy mogliby nam tak nas tak ciachnąć, żebyśmy aż krwawili. Lecz założyć nie zaszkodzi. Nic, nic nam ujemnego to nie daje, aczkolwiek właśnie pomaga, chroniąc nas przed krwawieniem, co jest jak najbardziej oczywiście na plus. Dobra, teraz spokojnie możemy sobie wrócić do miejsca, którego, z którego przyszliśmy, do tego pierwszego zejścia. I dobra, tu jest coś, nie, tu jeszcze, o, tu jest to pierwsze zejście. No i tutaj już przy tej bramie nie, nie za szybko, powolutku sobie uważamy, ponieważ tam oddali jest po pięć sześć psów, które nagle będą, czyli nagle będą nas tak naprawdę naraz atakować i trzeba się dobrze tutaj, o, wow, naprawdę tutaj trzymać na wodzy i nie szarżować. Dobra, jeszcze się tylko uzdrowię. Przejdziemy sobie dalej. No i tutaj zaskakując nic nie uzyskacie, więc nawet nie próbujcie. Ani za bardzo nie podchodźcie do krawędzi. Och, ty. Akurat chciałem podnieść itemek. Widzicie, jaka to zdradliwa gra? Niby chcecie sobie podnieść itemek, a sobie podniosę, a sobie zbiorę tą kolejną troszeczkę. A gra mówi nope. Właśnie taka, taki jest Demon's Souls, seria Souls. Tu nic nie ma. O właśnie, o to te psy. Dobra, jeden zabity. A, to właśnie przez to, że mamy Thief's Ring, możemy sobie je po kolei tutaj wychłostać, tak to nazwę. Co jest bardzo przydatne. Wystarczy, że gdy mamy założony Thief's Ring, tak właśnie powolutku będziemy sobie podchodzić, to będziemy pojedynczo tutaj interesować naszych wrogów. O kurde. Tutaj akurat się nie udało. O, dobra. No i jakoś to poszło, ale naprawdę są bardzo szybkie i yy, właśnie zalecane jest przeze mnie, byście tutaj użyli Thief's Ring yy, oraz takiego powolnego, powolnego podchodzenia z tarczą uniesioną do góry. No, nawet zatrzymywania się co chwilę, aby po prostu jeden po drugim do nas podeszły. Co będzie dla nas y, o wiele bezpieczniejsze niż takie y, przywołanie wszystkich naraz, co na samym początku gry dla... O kurde, dla ludzi, którzy czują się niepewnie, może być naprawdę kłopotliwe. Dobra, ciebie też wychłostaliśmy sobie.
Tu na końcu znajdziemy sklepikarza, którego oczywiście też możemy sobie zabić. Pamiętam, że chyba też to coś dawało.
Ah, we meet again. Fancy that. Hope you find something that suits you.
Z tego co pamiętam, to jest ten sklepikarz, którego spotkaliśmy wcześniej, tylko właśnie on przemieszcza się, by oczywiście sprzedawać nam itemy w dalszym, dalszej części gry. I oczywiście możemy sobie kupić tu uzdrawiacze, podpalacze, różne, co tu mamy, bronie, nie bronie. No tak naprawdę nic, wszystko z tego, co on tu oferuje, jest tam tak naprawdę zbędne. Bardziej by nam się przydał łuk, ale aktualnie e, tutaj łuku nie kupimy.
Hard times, eh? I'm sure you'll turn things around.
Chyba w, Nek nie, w Nexusie nie jestem pewien, że on był do kupienia. Chyba dopiero dalej. No dobra, do tego, do tego przejdziemy właśnie przy zabijaniu smoczka w oddzielnym materiale. No i dobra, tutaj wychodzimy sobie na górę na kolejną wieżyczkę w dalszej części tego mostu, ponieważ my byliśmy na tamtej, my jesteśmy teraz już tu dalej, dalej bliżej bossa. No i tu sobie na razie to olejemy. Przejdziemy sobie tu wyżej. Uwaga, to są, o właśnie, kusznicy. No, oczywiście są bardzo słabi, nie ma co się tak naprawdę nimi martwić. A właśnie, i tu mamy ten nasz łuczek na drugiej wieżyczce, który jest podstawą do nagrania naszego e, materiału z zabicia tej oto poczwary. No i tutaj tak naprawdę tyle. Jeszcze tylko sobie go e, zaekwipuję, pozwolicie. Zrobimy sobie tak, tu będzie wooden, tu będzie łuk, ale nie mamy tyle skilla, kurde. Będzie trzeba podbić skilla i dokupić strzał. Ale zajrzyjmy sobie właśnie, co potrzebujemy, by tutaj zrobić to. Eee, tak, potrzebujemy osiemnaście siły. Ho, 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 mamy jedenaście tylko. Eee, potrzebujemy dziesięć dexterity i mamy. No to dobra. Musimy podnieść sobie siłę. Szkoda, że od razu nie zrobiłem tego więcej. Ale no dobra, kto miał o tym wiedzieć. Raczej tak, możemy strzelić z łuku aktualnie do smoczka, gdy jakby nie spełniamy tych wszystkich wymogów, lecz nasze ataki będą o wiele, wiele słabsze. Czyli przykładowo zamiast zadawać dziesięć obrażeń, będziemy zadawali prawdopodobnie z jakieś jeden do dwóch. I to też chyba przy szczęściu wielkim. Dobra. Tak dla bezpieczeństwa się chowamy, nigdy nie wiadomo. Tutaj możemy sobie spokojnie przejść przez mgłę. To jeszcze nie jest mgła do bossa. Mgła do bossa będzie dopiero tam dalej za, za tamtą bramą, za tym murkiem. Tutaj znowu będziemy mieli moment, w którym będziemy musieli sobie przebiec właśnie Lecz na razie tam się nie udamy, ponieważ najpierw będę chciał zabić smoczka, by nie tylko się bardziej podekspić na niego, co oczywiście ułatwi nam walkę z Tower Knightem, który jest naprawdę ogromny, lecz wyposaży nas również w dużo dusz. Znaczy, no dobra, to, to się sprowadza wszystko do jednego do podekspienia. Czyli właśnie przed Tower Knightem, zanim tam wyruszacie, by, wyruszycie, by poczuć się pewniej na walce z nim, polecam właśnie najpierw udać się zabić naszego smoka. I na tym skończymy ten odcinek. Ten odcinek będzie taki właśnie krótszy. <clears throat> W, za to w kolejnym odcinku, yy, odcinku to będzie taki mini odcinek, pokażę, jak zabić właśnie tego naszego smoka na moście yy, oraz w jeszcze kolejnym odcinku, ponieważ ten odcinek z zabiciem smoka to będzie tylko taki krótki poradnik na tego bossa akurat. Chociaż jeszcze zobaczymy, może zrobimy z tego po prostu normalny odcinek. Ale dobra, dobra, bo już plączę język bez sensu. A więc na tym dzisiaj kończymy nasz odcinek. W kolejnym odcinku wytłumaczę, jak zabić tą poczwarę na moście oraz y, będzie druga i ostatnia część drogi do Tower Knighta. Oraz jeżeli czas nam na to pozwoli, to sama z nim walka. A więc wielkie dzięki za uwagę, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, górę oraz komentarza, jeżeli odcinek wam się podobał. A więc cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z gry Demon's Souls.